Odpoczywanie może być męczące. Chyba potrzebujemy przerwy. Maxi przemiana! Medalion!
Sądząc po kursie fali przepływu, fali brzoskwinki, medalion będzie...
O, tam! Dzięki, Lila. Dobrze. Maxi przemiana! Płynęło się świetnie aż do wielkiego boom. Tutaj Polly. Mówi Lila.
Cześć!
Cześć Polly, siemka Lila. Hej Shani, jak poszedł pierwszy rejs?
Kiepsko, ale właśnie zainstalowałam autopilota, który powinien pomóc przy wielkich falach. Czas przetestować go na otwartych wodach. Płyniesz z nami w sobotę?
Ogromne fale? Nieprzezwyciężone morze? Wchodzę w to! Mam nawet pomysł, dokąd możemy popłynąć.
Witajcie wszyscy! Jestem Staszek, a to nasze trzecie oficjalne spotkanie fanklubu Zjawisk Paranormalnych. Pamiętajcie, każdy z obecnych ma do wypicia co najmniej dwa soczki. Och, i spróbujcie babeczek. Dobrze, czy ktoś chce się podzielić paranormalnym doświadczeniem tego tygodnia?
Tak! Mój listonosz spóźnił się w tym tygodniu całe 3 razy. Niby przez odciski od nowych butów. Ale jestem pewna, że to przez duchy, albo przez krasnoludki, albo przez kosmitów. Wielką stopę?
To ty prowadzisz vloga?
Zgadza się.
Nie powinienem w ogóle o tym mówić.
Zmiennokształtne stwory.
Rząd od lat próbuje zatuszować tajemnicę wyspy półżywego człowieka. Jestem ostatnią żyjącą osobą, która wie o skarbie i mam do niego mapę, ale nie oddam ci jej za darmo.
To moja najcenniejsza rzecz. Autentyczne włosy wielkiej stopy.
Zgoda! Ta wyspa jest przeklęta, przeklęta! Jeśli masz odwagę się na nią wybrać, wiedz, że półżywy człowiek będzie obserwował cię osobiście. Strzeż się!
Przeklęty skarb? Tak.
Nicolas! Nicolas!
Ha?
Halo!
Wybacz, jestem. Znam jedną wyspę, która jest naprawdę świetna i można tam naprawdę miło spędzić czas.
Okej, do zobaczenia jutro.
Jutro? Nie zdążę się spakować! Trochę się obawiam. Podobno inwestorzy wykupują wszystkie wyspy wokół Littleton pod budowę plażowych kurortów. A jak wpłyniemy na wody prywatne?
Nie martw się, Shani. Będzie super!
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Może popływamy w basenie?
Tym razem było tak blisko.
Prawie tak blisko, jak w ostatnich 15 nagraniach.
Muszę zrozumieć, co robię nie tak. Do filmu potrzebujemy ujęcia z idealnym skokiem. Nikt nie chce oglądać zwycięstwa złego pirata.
Medalion to nie jakaś zabawka, ale na pewno przy odrobinie ćwiczeń.
Obejrzyjmy to jeszcze raz.
A może powinnaś odpocząć od komórki i pobyć trochę z babcią? Przyjechałam, żeby spędzić z tobą czas. Żadnych ale.
Ale...
Patrzysz się w ten ekran od kilku dobrych godzin. Poza tym czasami warto odsunąć się na chwilę od problemu i powrócić do niego z czystym umysłem. O, jest i mama. Co powiecie na obiad? O, ty też z telefonem. Właśnie prosiłam Polly, żeby go wyłączyła.
Mam na nim wszystkie notatki na poniedziałkową prezentację.
Chwila, nie przygotowujesz jej od miesiąca?
Przygotowań nigdy za wiele.
O, ale przećwiczyła się już co najmniej jakieś 100 razy.
I przed poniedziałkiem zdążę przećwiczyć pewnie kolejne 100.
Może powinnam zrobić fikołka w inną stronę i złapać drugą ręką.
Dobra, trajektoria startu rakiety kosmicznej równa się trajektorii powrotu. Hej, to moje!
Hej, to moje!
Pora zrobić sobie przerwę.
To oznacza, że dostałam SMS od Lili. I od Shani. Od Lili. Znowu Shani? Shani. I Lila.
I wszystkie te wiadomości nadal tam będą po tym, jak odpoczniesz. Nowy plan. Zorganizujemy sobie relaksujący dzień w spa.
Dzień w spa? Super!
Cóż, chyba mogę trochę zadbać o siebie przed moją poniedziałkową prezentacją. Dobrze, spakuję się.
<laughs> Może będę miała okazję poćwiczyć. <laughs>
Namaste, drogie panie, witamy w naszym spa, gdzie wszyscy stajemy się jednością dzięki relaksacji. Zapraszam za mną, przejdziemy do sal zabiegowych. Proszę dać znać, jeśli cokolwiek podczas pobytu wyda wam się nieidealne. Wspaniała obsługa klienta jest dla mnie najważniejsza.
Można sobie zrobić mani-pedi?
Oczywiście, mamy pełen wybór.
Czy jest fryzjer w ofercie?
Absolutnie.
Ja jestem gotowa na saunę.
I zapewniam, droga pani, że sauna również jest gotowa.
C?
Oto spytałam panią. No, bez tego słońca. I musiałam 100 razy napisać, nie będę zadawać wścibskich pytań. A spytałam, ponieważ skrzyczała Nika za zbyt wysokie podniesienie ręki.
Teraz się zdenerwowała, że za głośno powiedziałem halo.
I powiedziała jeszcze, że ja słucham zbyt cicho.
Zawsze bardzo lubiłam jej lekcje, ale w tym tygodniu ciska piorunami.
Cóż, pamiętaj, że nawet kiedy ktoś wstanie lewą nogą, należy go szanować i być kulturalnym.
Nie złośliwym czy aroganckim, jak było według pani. Tym razem damy ci tylko ostrzeżenie, ale proszę bądź grzeczna.
Dzięki, tato.
Jeśli pani zamieszanie znowu zadzwoni, nasza decyzja może ulec zmianie.
Jasne, mamo.
No cześć, Polly. Jak widać, nie tylko ty masz medalion.
O, to super.
I pachnie też super.
Okej.
Na pewno tu były. Och, co się z nimi stało?
Czego ona szuka?
Dobrego nastroju, poczucia humoru, zwykłej uprzejmości.
Dzień dobry, proszę pani.
Na miejsca! Siadać! Natychmiast!
Mogę zauważyć, że wygląda dziś pani cudownie?
Nie, nie możesz. Nie ma czasu na komplementy i sztuczność.
Nie wychylaj się i pamiętaj o naszym filmie.
Wyobraź sobie, że siedzimy już wygodnie w strojach Y-Girls i wcinamy popcorn.
Proszę o uwagę. Mieliśmy zacząć od prezentacji, ale nie sądzę, że macie coś ciekawego. Słucham, Wells.
O, mam coś ciekawego. <clears throat> Przedstawiam symulator ektoplazmy. Moim skromnym zdaniem to najfajniejszy gadżet na świecie.
Do szkoły nie wolno przynosić balonów z wodą.
O, to nie jest balon z wodą!
Uuu, maseczka z awokado! Zrobię tylko szybkie selfie. Powiedzcie, ładna cera!
Nie używamy telefonów. Będą zamknięte w szafce aż do odwołania.
Z tej szuflady już nic nie wraca.
Przecież bilety do kina są na tym telefonie.
I tak pewnie wszyscy dostaniemy szlaban.
Wymyślimy coś i pójdziemy na film. W imię Y-Girls.
Ciche czytanie aż do lunchu. Czytamy książki, a nie komiksy.
Patrz, jaki super! Są w nim wszystkie moje ołówki i długopisy. No i ma kilka mini gadżetów, żebyśmy mogły się rozerwać.
Jeśli nie robi selfie, na których wyglądam jak jelonek, to mnie nie interesuje.
Filtr z pieskiem bije jelonka na głowę.
Nie będzie czasu na zdjęcia podczas zabawy w moim...
Powiedziałam ciche czytanie, podkreślając cii. I proszę odłożyć ten piórnik, panno Pocket.
Bardzo przepraszam, ja tylko chciał...
Już dość! Cała czwórka za karę zostanie w sali.
Ale proszę pani!
Będziecie tu siedzieć, a reszta klasy wyjdzie na zewnątrz. Wykonam pewien telefon, więc proszę o ciszę. Witam, panie Pocket. Z tej strony zamieszanie. Znowu. Musimy pilnie porozmawiać o zachowaniu pańskiej córki. Do usłyszenia. Dobrze. Jest pewna rzecz, którą koniecznie muszę znaleźć. Czekajcie tutaj, aż wrócę.
Nie umiem zrobić tego piruetu nawet z pozytywką.
A ćwiczyłaś w ogóle?
Tak, i to kilka razy.
Czy tych razy było więcej czy mniej niż dwa?
No mniej.
Ach, został nam tylko tydzień, by przygotować się na przesłuchanie do trupy tańca nowoczesnego Teatru McPrestige.
No wiem, ale jak nauczę się tego wirowania, to reszta pójdzie gładko. Co? Jestem bardzo zgrabna. Widziałyście to? Jestem pełna gracji. Dobrze, Maxi przemiana! O!
Żebyś wróciła do formy po upadku, pełnym gracji, zróbmy coś, co zawsze poprawia nam humor.
Karaoke! By mieć siłę, bądź ze mną. Uwierz mi, że za raz zdobędziemy cały świat.
Następna w konkursie karaoke u Staszka wystąpi Gwen Grande!
Nie, ja zmieniłam zdanie. Zabierz to ode mnie, proszę!
W takim razie pora na bis!
Tak, baby, kocham cię!
Pierce'owi się chyba podoba.
Komuś musi.
Nie brakuje mu poketowej pewności siebie.
Gwen mogłaby z niej skorzystać.
Za bardzo bała się zaśpiewać. Spróbujmy pomóc jej poczuć się pewniej.
Ty chcesz pomóc Gwen? Gwen, wnuczce Griselle? Złodziejce medalionu?
Dobry uczynek to dobry uczynek. Nawet w przypadku, kiedy chcemy pomóc.
Gwen?
Pomagając, my też coś zyskamy.
Ukryty motyw?
Jeśli stanie się pewna siebie, będzie mogła robić więcej rzeczy i nawet nie pomyśli o kradzieży medalionu.
Okej. Zgoda. Od przedszkola ma, żeby zaprowadzić porządek w jej garderobie.
Garderobie? To nie pomagamy jej poczuć się pewniej?
Kiedy dobrze wyglądasz, dobrze się czujesz. Ja przecież zawsze czuję się świetnie.
Cóż, jedno wiemy na pewno. Gwen nie przyjmie od nas rady, co znaczy, że musimy użyć sprytu.
Jest coś ryzykownego w zmniejszaniu się i wkradaniu do penthouse'u Griselle, żeby przerobić ubrania Gwen?
Na pewno wyjdą z domu i polecą na mega wyprzedaż do świata miniaturek.
Myślicie, że się nabiorą?
Mega zniżki?
A zatrzymamy się w sklepie z kostiumami? Potrzebuję nowego hot doga. Ten poprzedni już się zużył.
Moc wyprzedaży nigdy nie zawodzi. Dzięki w pobliżu miałabyś na spodniach poważne przebarwienia od trawy. I poważne obrażenia.
Ech. Nieważne, ile obejrzę filmików, mój McTwist jest Mac porażką. Może czas na nauczyciela WPŻ.
Nauczyciela wyszywania pięknych żakietów? O tak! Żakiety będą hitem tego sezonu.
WPŻ. Nauczyciel w prawdziwym życiu. To dobry pomysł.
Ale znam tylko jedną osobę, która opanowała ten skok.
Twój brat umie zrobić McTwista, ale nie umie jeść z zamkniętą buzią? Uuu.
To skaterski geniusz.
A po zjedzeniu kanapki robi się dużo bardziej uczynny, więc świetnie się składa. Hej, Pierce! Ostatnio całkiem sporo jeździłam na desce, ale cały czas nie mogę opanować McTwista.
Aha. McTwista? To najlepszy trik. Przede wszystkim musisz czuć się pewnie na desce. Ale kluczem jest mocny rozpęd. Musisz mieć nogi...
Mieć nogi jak? No jak?
Wiesz co? Jeszcze nie jesteś na to gotowa. Poza tym deska to moja specjalność, nie twoja.
Ach, super! Znowu odgrywa wrednego starszego brata.
Właściwie chyba coś jest nie tak. Nawet nie dokończył kanapki.
To nietypowe.
Powinnyśmy...
Absolutnie. Mini moc!
Wziął deskorolkę.
Powinnyśmy?
Tak. Aha, czyli nie ma czasu uczyć mnie, ale ma czas jeździć z tymi typkami.
Powinnyśmy...
Jak najbardziej. Maxi przemiana!
A ja na to mówię, to nie są donaty. To moje kółka, koleś!
Pierce!
Znasz te dzieciaki?
Idźcie sobie, to strefa dla zawodowców.
Wow, dzięki, brachu.
Ha! To twoja siostra? I jeździcie razem? Ale numer! Pierce lubi się bawić z młodszą siostrzyczką. <laughs> Wybacz, dziecko, to teren dla doświadczonych skaterów.
Mamy doświadczenie.
Proszę, ta dziecinka uważa się za zawodowca. Ha! Baw się na rampach dla maluszków.